Skosztuj i zobacz, jak dobry jest Pan. Skosztuj i zobacz, jak dobry jest Pan. Chodźcie tu, chodźcie tu, głodni Chrystusa, chodźcie tu, chodźcie, spragnieni Go, On naszym Bogiem, my Jego ludem. Chodźcie tu, chodźcie tu, głodni Chrystusa, chodźcie tu, chodźcie, spragnieni Go, On naszym Bogiem, my Jego ludem. W Nim dla nas życia chleb, przelana za nas krew. Bierzcie, jedzcie, pijcie i chwalcie Pana. W Nim dla nas życia chleb, przelana za nas krew. Bierzcie, jedzcie, pijcie i chwalcie Pana. Bierzcie, jedzcie, pijcie i chwalcie, bierzcie, jedzcie, pijcie i chwalcie, bierzcie, jedzcie, pijcie i chwalcie Pana. Bierzcie, jedzcie, pijcie i chwalcie, bierzcie, jedzcie, pijcie i chwalcie, bierzcie, jedzcie, pijcie i chwalcie Pana.
Opowiedział też niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony.
Na poprzednich spotkaniach przypatrywaliśmy się jednemu z faryzeuszów, a mianowicie Szawłowi, który był takim, można powiedzieć, idealnym faryzeuszem, wykształconym nie tylko w prawie żydowskim, ale również miał obywatelstwo rzymskie, co mu dawało pewne przywileje. I tak powiedzieliśmy sobie, że ten faryzeusz Szaweł był tak gorliwy w wypełnianiu prawa, że zapomniał o przykazaniach miłości Boga i bliźniego. Oczywiście Stary Testament bardzo często powtarza, że wypełnieniem prawa miłości Boga jest posłuszeństwo Bogu, jest wypełnienie Jego przykazań, ale sposób, w jaki to faryzeusz Szaweł czynił, polegał przede wszystkim na takim skrupulantnym przestrzeganiu prawa bardzo rygorystycznie. Chociaż on sam był uczniem Gamaliela, który był raczej takim bardzo liberalnym w przestrzeganiu prawa żydowskiego, bo byli jeszcze bardziej rygorystyczni nauczyciele, to jednak święty Paweł, można powiedzieć, że przebił swojego nauczyciela i swego mistrza i robił to wszystko, można powiedzieć, w dobrej wierze. Robił to wszystko w dobrej wierze, bo bronił czystości swojej wiary. I nie tylko sam przestrzegał tych przykazań w taki drobiazgowy sposób, ale również wymagał, żeby inni w taki sam sposób prawa przestrzegali. A tych, którzy głosili coś innego, tych, którzy wybrali inną drogę, tych piętnował. I tak sobie porównywaliśmy naszą pobożność do tej pobożności faryzejskiej i wyszło na to, że czasami sami jesteśmy, właśnie w taki sposób traktujemy naszą pobożność. W takim drobiazgowym przestrzeganiu tych wszystkich praw i przykazań, które wynikają z naszej wiary. I czasem traktujemy te zaliczanie tych przykazań jako właśnie takie wypełnienie swego obowiązku. Zapominamy o tym, że każde przykazanie pochodzi od Boga i ono jest dane po coś. Ono jest dane po to, abyśmy sami się zbawili, doszli do świętości i abyśmy innych do świętości doprowadzili. I każde przykazanie jest dane po to, aby ono było uzewnętrznieniem miłości, która jest w nas. Jeżeli coś wykonujemy dla Pana Boga, to nie powinniśmy wykonywać tego tylko z poczucia obowiązku, żeby zasłużyć przed Panem Bogiem, ale powinniśmy to robić z miłości do Pana Boga. I tak samo, jeżeli wykonujemy coś względem naszego bliźniego, to nie powinniśmy robić tego tylko, bo tak trzeba, bo taki mamy obowiązek, bo tak wypada, ale powinniśmy to wszystko, co robimy, robić z miłości do bliźniego. A prawdziwa miłość polega na tym, że chcemy dobra dla siebie, czyli zbawienia dla siebie, świętości dla siebie i chcemy dobra dla bliźniego, czyli zbawienia dla bliźniego i świętości dla bliźniego. Dzisiaj usłyszeliśmy przypowieść, którą Pan Jezus opowiada i On już na samym początku mówi, do kogo tę przypowieść kieruje. Opowiedział niektórym, co dufni byli w sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili. Dufni byli w sobie, że są sprawiedliwi. Co znaczy, że ktoś jest dufny? To jest zarozumiały, to jest ktoś, kto wie najlepiej, ktoś, kto jest przekonany o swojej doskonałości. Dufny w sobie, przekonany o tym, że nic więcej mu już nie brakuje, nic więcej nie potrzeba, sam jest samowystarczalny, ideał po prostu. Ja jestem przekonany o tym, że jestem ideałem. Nie potrzebuję żadnej zmiany, nie potrzebuję nic więcej od nikogo. Sam sobie poradzę, sam jestem ideałem i jestem święty. To jest ta dufność. Druga sprawa, która jest związana z tą dufnością, to jest to, że oni innymi gardzili. I właśnie ktoś, kto jest przekonany o własnej świętości, to nie jest tak ogólnie, obiektywnie coś negatywnego. Trzeba do świętości dążyć i trzeba być świadomym tego, na jakiej drodze do świętości jesteśmy, się znajdujemy. I jeżeli ktoś jest już blisko świętości, to tylko podziękować Panu Bogu za to. Natomiast to, co przeszkadza w tej drodze do świętości, to jest właśnie pogarda dla innych. A ta pogarda rodzi się z takiego porównywania się z innymi. Bardzo często my lubimy się porównywać.
I to działa w dwie strony. Czasem uważamy, że jesteśmy lepsi od innych, nie? I wyrażamy tę pogardę właśnie w taki sposób, że się wywyższamy nad innych, że uważamy się, że my jesteśmy kimś, a inni są niżej troszeczkę od nas. A z drugiej strony czasami jest tak, że porównując się z innymi, popadamy w inną skrajność, nie? Że uważamy siebie za niegodnych, za niewartościowych i patrząc na innych, a ile mi brakuje do tej czy innej osoby, żeby być tak świętym jak ten czy tamten. Ta przypowieść o faryzeuszu i celniku, ona z kontekstu wynika, że ona jest skierowana do faryzeuszów, do tych, co byli tak, powiedzmy, bardzo zadufani w sobie, że gardzili całym społeczeństwem i wszystkimi innymi, ponieważ oni uważali się za ludzi postawionych, czy tych, którzy osiągnęli wyższy poziom religijności. Oczywiście tu jest porównanie też, nie? I to są dwie skrajne postawy i czasami my mamy taką też tendencję, żeby się postawić albo po jednej stronie, albo po drugiej. Nigdy tak nie będzie, że będziemy albo aż tak bardzo pozytywni i nigdy tak nie będzie, że będziemy tylko mieli w sobie te negatywne cechy. Każdy z nas ma w sobie coś z faryzeusza i każdy z nas ma w sobie coś z celnika, tylko musimy zauważyć i odkryć to, w jakim procencie, nie? Co w nas przeważa, jaka postawa w nas przeważa. Faryzeusz przychodzi do świątyni, żeby się modlić. To jest modlitwa dziękczynienia, czyli można powiedzieć bardzo pozytywna modlitwa, nie? Bo dziękuję Panu Bogu, a modlitwa dziękczynienia jest tak jak najbardziej pożądaną modlitwą, bo wszystko otrzymaliśmy od Pana Boga. Dziękuję, ale dziękuję za to. Za co? Za to, że nie jest jak inni ludzie. Właśnie, zaczyna się porównywać. Zaczyna też w tym swoim porównaniu mieć taką świadomość, że nie ma w nim grzechu.
Nie? Bo jeżeli ktoś ma świadomość grzeszności, to uważa się za niesprawiedliwego i potrzebuje usprawiedliwienia, żeby na nowo stał się sprawiedliwym. Jeżeli ktoś nie ma świadomości grzechu, to znaczy, że jest sprawiedliwy i nie potrzebuje usprawiedliwienia, nie potrzebuje tego powrotu do stanu sprawiedliwości, bo on ten stan sprawiedliwości już posiada. Czyli czego potrzebuje? No w zasadzie niczego nie potrzebuje od Pana Boga. Przychodzi do Pana Boga, żeby niby podziękować, a tak naprawdę, żeby się pochwalić, nie? Jaki On jest. Te cechy, te czynności i cechy, o których tu mówi, no one są na wskroś pozytywne. On nie jest tak jak zdziercy, jak niesprawiedliwi, jak cudzołożnicy, nie jest nawet jak ten celnik. Więc wszystko, można powiedzieć, zrobił sobie rachunek sumienia, porównał się z innymi, no i ten rachunek sumienia wyszedł bardzo pozytywnie. No i przyszedł, żeby przed Panem Bogiem to powiedzieć, pochwalić się i podziękować za to. Też mówię o tym, co robi, że zachowuje post 2 razy w tygodniu, daje dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywa. Stary Testament przewiduje posty przy różnych okazjach, przy okazji różnych świąt. Natomiast to, że faryzeusz pościł 2 razy w tygodniu, czasami były takie okresy, że trzeba było pościć, ale tylko raz w tygodniu. Natomiast faryzeusz niejako od siebie jeszcze dodał ten post dodatkowy, więc jeszcze bardziej sprawiedliwy niż Pan Bóg tego wymaga, nie? Więc jeszcze bardziej sprawiedliwy był. Tak samo przy nabywaniu trzeba było płacić dziesięcinę przy nabywaniu określonych rzeczy, określonych przedmiotów. A faryzeusz mówi, że on tu oddaje dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywa. Więc jeszcze więcej niż Pan Bóg oczekuje, on Panu Bogu oddaje. Więc nawet nie ma takiej świadomości tego, że no przed Panem Bogiem to jesteśmy bardzo mali i powinniśmy się zawsze ukorzyć, a nie się wychwalać, nie? I przechwalać tym, czego żeśmy nie zrobili. Ta modlitwa celnika byłaby modlitwą pozytywną, gdyby była prawdziwą modlitwą. Gdyby rzeczywiście modlitwa faryzeusza, gdyby rzeczywiście faryzeusz był ideałem, gdyby rzeczywiście już osiągnął poziom świętości, no ale komu się udało na ziemi osiągnąć poziom świętości? Na pewno nie temu faryzeuszowi. Celnik.
Celnik stoi z daleka, nie śmie nawet oczu wznieść ku niebu, bije się w piersi i mówi: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Można powiedzieć, my teraz jak patrzymy na tego celnika, to tak chcemy postawić go w takim bardzo pozytywnym świetle, ale wiemy, jacy byli celnicy, nie? Wiemy, co celnicy mieli na sumieniu, że to nie byli ludzie dobrzy, byli nie tylko pogardzani przez innych Żydów, ale to było te wszystkie zarzuty, które były stawiane celnikom, one były słusznymi zarzutami. Więc celnik staje przed Panem Bogiem z całym takim obrazem swojej grzeszności. I to, co jest pozytywne w postawie celnika, to to, że on jest świadomy tej grzeszności i do tej grzeszności się przyznaje. I wie, że potrzebuje miłosierdzia, potrzebuje litości, potrzebuje usprawiedliwienia. To dzieje się z każdym grzesznikiem. Pierwsza sprawa przy rachunku sumienia to jest uznać, przyznać się przed samym sobą, że jestem grzesznikiem i potrzebuję usprawiedliwienia, czyli potrzebuję powrotu ze stanu niesprawiedliwości do sprawiedliwości. A sam tego nie osiągnę. Nie? Faryzeusz być może myślał, że on sam osiągnął ten powrót do świętości, do usprawiedliwienia. Natomiast co dalej z celnikiem? No trudno powiedzieć, nie? Co dalej on zrobił? Pan Jezus tutaj nie mówi w dalszej części przypowieści, jakie były losy celnika. No znamy celników, którzy się nawracali, czy celnik Lewi, czyli Mateusz, czy Zacheusz. Oni potrafili się nawrócić i zerwać ze swoją grzeszną profesją czy grzesznym postępowaniem. Natomiast właśnie Pan Jezus mówi o tym usprawiedliwieniu, o tym stanie powrotu do stanu sprawiedliwości przed Bogiem. Faryzeusz o usprawiedliwienie nie prosił, więc jego nie otrzymał. Celnik uczynił pierwszy krok i, jak mówi Pan Jezus, odszedł do domu usprawiedliwiony, ale też co dalej z nim, co dalej zrobił z tym usprawiedliwieniem, to też już musimy założyć, że pierwszy krok uczyniony, trzeba robić kolejne.
W tym naszym rozważaniu, może takiego porównywania się do postaw różnych faryzejskich, nie musimy szukać tego faryzeizmu na siłę z jednej strony. Nie musimy uważać się za faryzeuszy, jeżeli nam coś nie wychodzi, jeżeli coś próbujemy, staramy się, a popadamy w grzechy. Faryzeizm jest wtedy, kiedy gardzimy innymi i to jest chyba główna taka cecha faryzeusza, że nie widzimy swoich błędów, nie chcemy usprawiedliwienia, nie chcemy nawrócenia, porównujemy się z innymi i uważamy się za lepszych od innych. I myślę, że oczywiście każdy z nas ma w sobie coś z tego faryzeusza, bo czasami tak jest, bo lubimy się porównywać z innymi i bardzo się cieszymy, jeżeli to porównanie wychodzi na naszą korzyść. Ale z drugiej strony no, takie postawy faryzejskie, one wychodzą wtedy, czy wynikają przede wszystkim z braku miłości do Boga i miłości do bliźniego. A jeżeli naprawdę będziemy kochać Pana Boga i bliźniego jak siebie samego, to będziemy chcieli dobra i będziemy to dobro czynili, nie na pokaz, jak to lubili czynić faryzeusze, nie po to, aby zaliczyć jakieś obowiązki czy przykazania, które mamy do zaliczenia, jak to czynili faryzeusze, ale po to, aby samemu się zbawić i zaprowadzić innych do zbawienia.
Twój krzyż, Jego ramiona mnie oplatają. Twój krzyż, prosty, drewniany, a jakże wielki. W jego wnętrzu mała monstrancja, Twoje ciało i pięć stróżek krwi błogosławi ziemię, naucz mnie umierać. Duchu przyjdź, Duchu przyjdź, o Duchu Święty, przyjdź, Duchu przyjdź, Duchu przyjdź, o Duchu Święty, przyjdź. Pewnego dnia objęły mnie ramiona krzyża, przytuliły mnie mocno do Twojego serca i ujrzałem w każdym upadku moim płomień miłosierdzia, a w każdym powstaniu zwycięstwo nadziei, że jedna kropla krwi Twojej spadając na mą pustynię, zrodzi szaleństwo zielonej miłości. Spadając na mą pustynię, zrodzi szaleństwo zielonej miłości. Duchu przyjdź, Duchu przyjdź, o Duchu Święty, przyjdź, Duchu przyjdź, Duchu przyjdź, o Duchu Święty, przyjdź, Duchu przyjdź, Duchu przyjdź, o Duchu Święty, przyjdź, Duchu przyjdź, Duchu przyjdź, o Duchu Święty, przyjdź.